Dywity po raz pierwszy stały się centrum kultury browarniczej. W sobotę 16 maja w samym centrum wsi odbyła się majówka z chłopskim piwem. Pretekstem do zorganizowania imprezy był najnowszy produkt olsztyńskiego browaru Kormoran. Mieszkańcy gminy i okolic mieli okazję premierowo spróbować historycznego piwa warmińskich chłopów Rosankę.
Rozankę to piwo warzone przez chłopów na własny użytek we własnych domach, tak aby zaspokoić pragnienie w czasie robót żniwnych. To wyjątkowe piwo stanowiące przegląd tego, co pozostało w spichlerzu przed zbiorami, więc dopuszczalne są różne rodzaje zbóż, zastępowanie słodu czasem miodem.
Mieszkańcy mogli zapoznać się ze współczesną interpretacją tego piwa, które jest już nagradzane na festiwalach browarniczych. Według Pawła Błażewicza trunek, mimo że ma niską zawartość alkoholu, doskonale nadaje się do biesiadowania.
Zaczyna się okres majówkowy, grillowy. Jeżeli ktoś zamierza skosić trawę w ogrodzie, to rozanka jest doskonałym dopełnieniem tego faktu. Jak siądzie się przy skoszonym trawniku, zapali się grilla, to rozankę doskonale uzupełni wieczór, zaspokoi pragnienie.
Piwo chłopskie to tylko jedna z atrakcji przygotowanych przez organizatorów. Jak przystało na imprezę browarniczą, nie mogło zabraknąć pokazów warzenia piwa. Doświadczeni piwowarzy udowadniali, że nawet domowym sposobem można stworzyć dobre piwo.
Jak z każdą sztuką ona wymaga dopieszczania. To jest ciągła, ciągła nauka. To nie jest to, że raz znajdziemy jakiś cudowny przepis na to, żeby uwarzyć dobre, dobre piwo. Natomiast to nie jest trudne. To jest tak, jak można powiedzieć, jak z gotowaniem obiadu.
Skoro o obiedzie mowa, na majówce można było nie tylko napić się dobrego piwa, ale i dobrze zjeść. O to zadbali lokalni producenci żywności. Pieczywo, kiełbaski z grilla i oczywiście grochówka. Do tych specjałów ustawiały się największe kolejki.
Ludzie się spotykają, bardziej się integrują. To też poznają, co niektórzy spotykają po kilku latach nawet, bo z pobliskich miejscowości.
Jest miło, sympatycznie. No, piwo też jest wspaniałe. No i cóż więcej, pogoda również dopisuje nam.
Jest muzyka, jest piwo i są kanapki, i grochówka. No fajna impreza, bardzo nam się podoba. Znajomych się spotyka, których się nie widziało ze 2-3 lata.
Miejsce jest fajne, taka tradycja stara stodoła, odremontowana przez wójta, to też fajne takie oczko w głowie. Ma to klimat i to najważniejsze.
Dywicka Stodoła tworzy ten klimat od niemal 2 lat. Na co dzień funkcjonuje w niej targowisko, ale miejsce to jest coraz częściej wykorzystywane do realizacji ciekawych pomysłów. W trakcie majówki stanęły tam plansze, na których została opisana piwna historia regionu.
Chcieliśmy to przybliżyć naszym mieszkańcom. Weszliśmy w współpracę z browarem Kormoran. No i widzę, że są mieszkańcy, czyli jest dobrze.
Pod stodołą stanęła natomiast scena, na której wystąpił m.in. zespół Reggae Side z Nowego Miasta Lubawskiego, aktualny półfinalista muzycznego show Must Be The Music. Ciekawa atrakcja czekała też na najmłodszych. Był to turniej gry w kapsle Tour de Gmina Dywity. Poruszając się po profesjonalnym torze, uczestnicy zabawy po kolei odwiedzali wsie gminy Dywity.